Cześć kochani, wasza Basia. Przed chwilą byłam w Biedronce, kupiłam chipsy, kolę, czekoladę i 10 pączków. Będę jadła, będę chciała. Piła będę chciała. To do ciebie, Nutru, ty gruba kurwa. Ty mi się szmata, ty pedofilu, ty jebany, ty gwałcicielu, ty zboczeńcu, kurwa. No. Przed chwilą byłam właśnie w tej Biedronce i nie założyłam kagańca. Ani w autobusie, ani w sklepie, bo nie dam się zniewolić. Kiedy nie był mój znajomy, ta pizda posrała się koronawirusem, żenada. Zaszczepiła się dwoma dawkami, głupia kurwa. Oby zdechła po tej szczepionek, dziwka jedna. No. LGBT Plus News, wydanie specjalne. Uwaga, w Białymstoku na osiedlu Białostoczek grasuje pedofil, gruby, niski, w okularach. Pedofila można spotkać w Carrefourze, w Auchan i w sklepach z używaną odzieżą, czyli w szmateksach. Bo on mówi, że to są perełki, więc o co chodzi, ta głupia dziwka. Ten szmateks. No. Pogoda. Jak widać, drodzy Państwo, wypada śnieg z deszczem. Białystok, pogoda na jutro. Możliwe opady śniegu, drodzy Państwo. No. Dobra, będę kończyła. Do widzenia Państwu.